Fundacja Sofijka rozpoczęła kolejny już cykl warsztatów dla najmłodszych mieszkańców Brwinowa. Tym razem dzieci będą poznawać wielkich, choć mniej znanych Polaków.
Warsztaty z cyklu Wielcy Polacy Kreatywnie i to jest kontynuacja cyklu z zeszłego roku, ponieważ od września w ramach nowego FIO realizujemy właśnie takie warsztaty. Czego dotyczą? No, wielkich Polaków, wybitnych Polek, osób bardzo ciekawych, które dokonały niezwykłych rzeczy, czy dla Polski, czy dla świata, osób nieznanych u nas. Także my popularyzujemy wiedzę o tych osobach. Te warsztaty skierowane są do dzieci w wieku od 10 do 13 lat. Odbywają się tutaj w tym pięknym pałacu w Brwinowie. No i popularyzujemy tą wiedzę o tych osobach w taki kreatywny, ciekawy sposób, jak widać. Staramy się, żeby było angażująco, żeby... No to nie jest na pewno forma wykładowa, tak? Tylko staramy się, żeby było ciekawie i żeby angażować dzieciaki tak bardzo mocno. Zajęcia się będą odbywały raz w miesiącu, czyli teraz zaczynamy, kończymy w czerwcu, potem będzie przerwa i od września znowu będziemy kontynuować od września do grudnia.
Pierwsze zajęcia poświęcone były polskim odkrywcom. Uczestnicy byli bardzo zaangażowani. Widać było, że świetnie się bawią, przy okazji pozyskując nową wiedzę. Na warsztaty są jeszcze wolne miejsca.
Myślę, że jeszcze z dwójka dzieci może dołączyć. Wszystkie informacje są na naszym profilu na Facebooku, tam jest wydarzenie, tam jest link do zapisów, także w ten sposób byłoby najskuteczniej.
Inicjatywy organizowane przez Fundację Sofijka zawsze cieszą się dużą frekwencją, a najlepszą recenzją są zadowolone miny uczestników.